Witajcie, moje drogie koziorożce, i zapraszam, to będzie Wasze czytanie na listopad. Zrobimy rozkład na najważniejsze aspekty naszego życia. Można będzie oglądać w całości albo wybrać tą dziedzinę, która Was najbardziej interesuje. Weźmiemy również radę od przodków, przesłanie od przodków, ponieważ zbliżamy się do Samhain i teraz jest to świetny czas, mianowicie dla takich odczytów. Chciałabym tradycyjnie podziękować wszystkim moim widzom, kto ogląda ten kanał, kto subskrybuje, kto pisze komentarze. Zachęcam też widzów, którzy oglądają moje czytanie, ale nie subskrybują kanału, do zasubskrybowania. Również zostawcie ślad po sobie tutaj, napiszcie komentarz, będzie mi bardzo ciekawie to poczytać. Chciałabym też przypomnieć, że warto też obejrzeć swój ascendent, znak księżycowy, wenusowy, tam też dla Was mogą być informacje. Tak, przechodzimy do rozkładu. Najpierw przesłanie.
Wasze przesłanie od przodków. Mistrz Shaolin. Poruszaj się i działaj z gracją. Ta karta mówi o tym, że z jednej strony tutaj nie trzeba się zatrzymywać w miejscu. Idź dalej, powoli, spokojnie, ale idź. A z drugiej strony nie trzeba oczekiwać, że coś będzie szybko. Jest jakiś proces. Może tutaj też nie trzeba walczyć. Tutaj zaznaczono, że niektóre koziorożce mogły wejść w taki tryb walki, a w trybie walki my długo nie wytrzymamy. Nastąpi wyczerpanie emocjonalne, załamanie i możemy się po prostu poddawać w tej sytuacji. Albo walczyć, walczyć i walczyć, dopóki będziemy mieli siły. A o to chodzi w tym systemie, żeby tak czuliśmy, żeby czuliśmy się tak. A tutaj takie przesłanie: nie walcz, wybieraj tylko. Nie walcz z jakimiś przeciwnościami, tylko wybieraj inną drogę, wybieraj inne możliwości, jakby nie musisz walczyć tutaj z czymś. Takie przesłanie tutaj idzie od przodków. To dla jednej grupy koziorożców. Dla drugiej grupy koziorożców mistrz będzie mówić o tym, że jesteście na etapie osiągnięcia jakiegoś mistrzostwa. I tutaj trening czyni mistrza. Nie poddawaj się. Nie poddawaj się. Może coś nie będzie szybko, ale będzie udane. I pokazano, że tutaj dużo już za tobą, dużo już tak naprawdę umiesz. O tym mówi Aura miesiąca, że ogromne doświadczenia już za twoimi plecami, tak? Zostało tutaj tylko się nie wystraszyć, nie poddać i tutaj przed tobą jakaś nowa szansa, nowa możliwość. Coś pięknego, to dar niebios, dar Boga dla ciebie i jak to wykorzystasz, będzie zależeć od ciebie. Jakaś nowa możliwość w każdym razie. Może to możliwość, wiesz co to jest za możliwość. Wiesz co masz robić, ale się boisz. To też dziewiątka buław o tym mówi. Wiem co mam robić, ale się boję. Bo w dziewiątce jest niby takie bezpieczna pozycja, już wiem na czym stoję. I tutaj wszystkie problemy mogą być na poziomie myślenia. To jakby my widzimy głowa, która owinięta tutaj. Tak, już ucierpiałam, no to gdzie ja tam będę jeszcze coś robić, bo tam znowu coś się stanie. Jakby jest jakiś strach, który może blokować ciebie w tym, żeby realizować siebie na maksa, żeby zacząć coś nowego. Jakieś nowe życie, nowe projekty, nową miłość, cokolwiek. Co odchodzi do przyszłości, ale może jeszcze wpływać na ciebie. Tutaj albo jakieś konfliktowe sytuacje, takie bolesne sytuacje, a zdrowotne też tutaj rzeczy mogą iść, jakby to odchodzi. Również to może być jakaś sprawa, która się wiąże z mężczyzną, sytuacja, która się wiąże z mężczyzną. Król mieczy to u nas mężczyzna z podznaków powietrznych, też to może być lekarz, to może być osoba mundurowa, bądź człowiek, który ma taki dość silny charakter, który żyje bardziej w umyśle, w logice, który opiera się tylko na faktach. To może być zazdrosny człowiek na przykład, to może być toksyczny w niektórych przypadkach, albo bardzo inteligentny człowiek, który oczytany, który jest wyuczony. Wyuczony. Co nowego, jakie niespodzianki? Właśnie powiedziałam już o tym asie. Tutaj jakaś nowa szansa w kontekście albo miłosnym, albo twórczości, albo coś takiego, co piękne, co fajne, ale wiadomo, as to tylko jeszcze szansa, to tylko potencjał. My powinniśmy to wziąć i działać, działać, zanim z tego <laughs> wyrośnie coś fajnego. Może nowe uczucie tutaj się zarodzi, bądź jakaś nowa pasja. A jeżeli chodzi o pracę, to tutaj początek miesiąca możecie się zastanawiać. A może ktoś tutaj mieć dwie prace, bądź mieć na przykład emeryturę i pracę, bądź tutaj możecie coś wybierać.
Jeżeli chodzi na przykład o jedną konkretną pracę, czyli w kontekście tej pracy jakieś tutaj różne opcje. Może ktoś się zastanawiać, czy nie zmienić coś, czy nie zmienić pracy, czy nie zmienić jakiejś sprawy, które się wiążą z pracą. To jakby ocenić perspektywy na przyszłość. Tutaj jakby idzie ocenianie, co dalej mnie będzie czekać w tej pracy. Może też być tutaj jakaś interesująca współpraca z kimś. Również ta karta często pokazuje pracę gdzieś za granicą, bądź to takie pomysły tutaj mogą iść o tym, żeby popracować na przykład za granicą, bądź jakieś do czynienia za granicą. A druga dekada pokazana w takich kryzysowych energiach. Znaczy to u nas kryzys taki, który wewnątrz nas może być, kiedy my nie wiemy, za co się wziąć. Możemy mieć takie różne jakby cele i to chcę, i to, i to, a jak to realizować. Może też ostrzegać nas przed konfliktami, przed konkurencją. A też tutaj ważna dla koziorożców praca w zespole, szczególnie druga dekada miesiąca. Praca w zespole, umiejętność odnalezienia kompromisów, umiejętność dogadywać się z różnymi ludźmi, nawet jeżeli oni mają różne poglądy na życie, na pracę. I koniec miesiąca pokazany troszeczkę w takich ponurych energiach. Tutaj powiem tak, może być jakieś rozczarowanie w kontekście na przykład tego miejsca, gdzie pracujecie, bądź możecie coś blisko przyjmować do swojego serca, szczególnie kto pracuje w pomagających zawodach, w szpitalach, gdzieś tam, gdzie idzie mocne zaangażowanie emocjonalne w pracę. Tutaj przesłanie takie: zaoszczędź swoje nerwy, swoje serce, zadbaj najpierw o siebie, ponieważ jeżeli silne będzie zaangażowanie, to możesz po prostu nawet na ciele fizycznym odczuwać jakiś dyskomfort. Może też pokazywać jakieś złe warunki w pracy, tak w zależności od tego, gdzie pracujecie. Złe warunki jakieś zewnętrzne, jakby jakieś zakłócenia, coś nam przeszkadza pracować. Tak jakby czujemy się niekomfortowo. Jeżeli chodzi o sferę finansową, to tutaj pokazane na zasadzie jakichś planów, tak, że tutaj możecie coś wymyślać, planować, coś może tutaj też się realizować w kontekście finansów, jeżeli macie konkretny plan na listopad. Gwiazda będzie mówić o realizacji. Jeżeli nie macie konkretnego planu, to tutaj możecie sobie zbudować jakiś nowy plan, biznesplan, jakby jakieś projekty. Również to u nas mogą iść pieniądze poprzez nasze twórcze uzdolnienia. Tak? Ta karta też mówi, rozwijaj swoje twórcze uzdolnienie, to może też wzmacniać twój potok finansowy. A też pokazane, że tutaj może Was czekać jakieś finansowe interakcje, to może być kobieta, może być to kilka osób, to tutaj jakby na wasz dochód, na wasze finanse może wpływać tutaj kilka osób. No, dla tych, kto u nas na przykład zajmuje się własną działalnością, to też tak, to mogą być klienci, to mogą być ludzie, z którymi współpracujecie. Natomiast to mogą być i wydatki gdzie też wy opłacacie cudze usługi na przykład. I jeśli chodzi o finanse, to tutaj ja bym powiedziała, że koniec miesiąca możecie poczuć taką większą pewność i jakby poczucie, wiem, jak mam działać, wiem, jak mam postępować. Tak? Buławia to świetna energia, która mówi o działaniu, o pewności siebie i wiedzy, jak mam prawidłowo postępować. Sfera miłosna. No tutaj mocno zaznaczono, że niektóre koziorożce mogą być w jakimś związku, który z jednej strony tak, on daje poczucie bezpieczeństwa, ale radości za dużo nie daje, tak jakby niepewność jakiegoś związku. A coś tutaj za długo się ciągnie. O, dla tych, kto jest w stałych, normalnych związkach, to tutaj karta siła będzie mówić o seksualnej energii, o jakichś przyjemnościach takich cielesnych, o umiejętności się dogadać, o takiej dyplomacji. Też pokazano, że tutaj mogą być jakieś ważne decyzje w kontekście takich spraw stricte finansowych, dom, byt, jakby możecie nawet się na coś nie zdecydować, odłożyć coś, jakby tutaj pokazano, że coś w terminach może się przekładać, jakby albo coś jedno wybieramy, drugie odkładamy na później. A dla tych, kto u nas jest singlem, troszeczkę tutaj też taka energia, która nie do końca fajna, ta dziewiątka, ona mówi, że ja już tutaj się zawiodłam i nie wiem, czy ja chcę. A tutaj jest jakaś możliwość, zobaczcie. Więc tutaj przesłanie takie, powoli, małymi kroczkami trzeba z tej dziewiątki buław wychodzić.
Zdrowie, samopoczucie. Oczywiście my patrzymy taki energetyczny bardziej stan, nie fizyczny tutaj. A początek miesiąca, ósemka kielichów. Mówi o tym, że może być czasami jakaś apatia, szczególnie wieczorem, tak jakby jakiś taki upadek. Może też być stres przy jakiejś drodze. Może ktoś będzie chodzić na spacery. To jest chodzenie. Spacery mogą też niwelować, zmniejszać poziom stresu, uspokajać. Też pokazane, że tutaj praca Wam będzie pomagać w poprawie Waszego samopoczucia. Bądź w niektórych momentach może wpływać praca na Wasze samopoczucie, ponieważ tutaj to zaznaczone, więc tutaj profilaktycznie też dbaj o siebie, szczególnie jeżeli pracujesz z ludźmi, gdzie mocno się angażujesz emocjonalnie w tą pracę. Też pokazano, że tutaj może być jakaś współpraca i kontakty z ludźmi też w kontekście, no, na przykład jeżeli ktoś jest w trakcie jakiejś terapii, to będzie Tobie pomagać, to będzie pozytywnie wpływać na Twoje zdrowie, na Twoje samopoczucie. I koniec miesiąca tutaj dla Ciebie przychodzi jakaś ulga, w postaci to może być jakaś osoba, dosłownie rycerz na białym koniu. To może być kontakt z jakąś osobą, który pozytywnie na Ciebie wpływa. To może być podróż, wycieczka jakaś, bądź przypływ dobrych wieści, który wpływa na Ciebie bardzo pozytywnie i czujesz się bardzo dobrze przy tej energii. Co dobrego? Piątka pentakli. To wyjście z kryzysu, tak jakby możliwość wyjścia z kryzysu, możliwość dostać pomoc, wsparcie, możliwość uwierzyć też więcej w siebie, w swoje możliwości, co może być za minusem, ale nie musi. Tutaj relacja z jakąś osobą może ciebie osłabiać, może źle wpływać na ciebie. Albo martwisz się, tak? Może ktoś się martwi, że nie możesz odnaleźć partnera, partnerkę, koleżankę, kolegę, jakby nie możesz odnaleźć jakąś osobę, która jest ci potrzebna. A też pokazana rada. Rada, karta Rydwan. Rydwan mówi o tym, że potrzebna tutaj odporność, siła, działania, jakby nie zatrzymuj się, idź, chociaż małymi kroczkami idź. I Rydwan też mówi o socjalnych aspektach, czyli tutaj może komuś trzeba się skupić na sferze takiej biznes, jakieś tam działania, gdzieś pójść coś załatwić, pojechać, może gdzieś trzeba coś uregulować, jakieś aspekty, które się wiążą ze środkami transportu na przykład, z podróżą, z przeprowadzką, z jakimiś instytucjami, to jakby wyjść gdzieś zwycięzcą, tak jakby nie poddać się w czymś i poczujesz się zwycięzcą. I weźmiemy teraz dla Was trzy karty. Można tutaj będzie wybrać najważniejsze wydarzenie tego miesiąca dla Was. Można wybrać spośród tych trzech, albo można trzy oglądać. Dla wszystkich koziorożców. Wybieracie swoją. I tak, numer 1. Jakie ważniejsze wydarzenie dla Was? A tutaj jakieś wieści w kontekście romantycznym, bądź to może się wiązać z jakąś osobą, osoba młoda, albo to dziecko, albo osoba niedojrzała, taka troszeczkę kapryśna. I tutaj jakieś wieści, które się wiążą z taką osobą. Weźmiemy tutaj jeszcze jedną kartę. A tak, tutaj się szykuje jakaś rozmowa, może współpraca, jakby jakieś perspektywy i to może się wiązać właśnie z taką osobą. Chyba że ktoś tutaj rozpoczyna jakiś nowy projekt i rozwój tego projektu. To mogą być jakieś dokumenty, pierwsze dobre rezultaty przy właśnie takim nowym przy nowym projekcie. Numer 2. Wyszedł obcy dom, może pójdziecie gdzieś w gości do kogoś, w odwiedziny. Również to może być jakaś uczelnia na przykład, bądź jakaś instytucja tutaj dla Was. Co tutaj wychodzi? Tutaj jakby pójść coś zamknąć w urzędzie, w jakiejś instytucji, może ktoś chce zmienić coś w kontekście edukacji na przykład, jakby zostawić przeszłość, jakby od czegoś się odciąć i to może być przy jakiejś instytucji. Też może chodzić o nieruchomość, uregulowanie jakiejś sprawy z nieruchomością. Numer 3. Tutaj ważna komunikacja Was czeka, komunikacja, gdzie możecie odnaleźć jakieś kompromisy, finansowe partnerstwo, dokument, może być podpisanie jakiegoś dokumentu. No, dopytamy się jeszcze, weźmiemy tutaj jedną kartę.
Tutaj dla niektórych idzie informacja, że w tej komunikacji może być więcej osób, czyli nie tylko dwie osoby, może być jeszcze jakaś osoba, bądź ktoś tutaj może mieszać, wtrącać się w waszą komunikację z kimś. Tutaj jakby odnaleźć kompromis przy jakiejś sytuacji, bądź w kontekście relacji z jedną osobą, bądź z kilkoma osobami. To jakby uregulować coś. Może być dosłownie, a nawet jakiś dokument podpisać. Albo to może być słownie, tak, że ludzie się dogadują, że będzie tak, albo inaczej. Tutaj dla większości to będzie się wiązać z pracą bardziej. Może chodzić też i o uregulowanie jakichś spraw, bądź odnalezienie takiego złotego środka w kontekście relacji i romantycznego też charakteru. U niektórych mogą tutaj się też odgrywać relacje trójkątne bądź takie mieszane, tak jakby, gdzie jeszcze nie wiemy, o co chodzi, co to jest za relacja, czy jesteśmy razem, czy nie jesteśmy, czy będziemy razem, czy nie będziemy. Tutaj jak znalezienie jakiegoś kompromisu, porozmawiać, wyjaśnić coś i zrozumieć. Tak tutaj pokazane. Bardzo dziękuję, życzę Wam wszystkiego dobrego i do zobaczenia, do usłyszenia w kolejnych filmikach.